Tym razem w następnym niezliczonym filmie na kanale Sonic tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery kropka P L gry i konsole, gra na Saturna. I to z nie byle jakim chudym pudełkiem, bo aż grubym. Bo jak można się łatwo domyśleć, gry na Segę były pakowane z takimi haczykami, które pozwalały powiesić daną grę na wystawie. I tu będzie FIFA World to World Cup dziewięćdziesiąt osiem, tylko że coś mi tutaj za bardzo nie pasuje. Ta płyta, która lata bardzo, to mi się nie podoba. Mam nadzieję, że ona nie została poniszczona. Nie, w żaden sposób na szczęście nie została poniszczona. E, I tak, parę rzeczy wyjaśnień, żeby było tu wszystko jasne i zgodne z naszymi zasadami na kanale. dziewięćdziesiąt dziewięć złotych mnie to kosztowało. Najpierw kosztowała ta gra aż tyle, co ja bym powiedział, że jest dosyć dużo, bo zważywszy na to, że można powiedzieć, że jest to ostatnia gra od Electronic Arts, przynajmniej w Europie, wydana na platformę Segi. Zrobiona i wydana na platformę Segi. Nie wiem, jak potem było, po dziewięćdziesiątym ósmym roku, czy w sumie siódmym, bo ta gra wyszła pod koniec dziewięćdziesiątego siódmego, już przy samej końcówce życia tej konsoli. Jak to było dokładnie potem, czy jeszcze coś tam E A wydawało, ale raczej już nie, bo Saturn kończył, na Dreamcasta się nic nie pojawiło, więc wygląda na to, że mamy szczerą ostatnią produkcję w ogóle zrobioną na te urządzenia od Segi. Co mnie nawet by trochę nie dziwiło, bo E A wypięło się w pewnym momencie, bo trzydzieści dwa X wypuścili, trzydzieści dwa X był za krótko na rynku, nawet szczerego pełnego roku nie doczekał, no tak około roku doczekał, ale co to było. I potem stwierdzili, dobra, Saturn też się tak nie udał, to kolejna konsola Segi się też nie uda. No, tam akurat były inne problemy na drodze. W ładnym stanie, jak widać, instrukcja całkiem niezła. No i wiadomo, pudełko nietypowe. No masz. Te trzymanie, kurde, tu jest jakieś nienormalne. Tu w ogóle nie ma trzymania. Tu mi się wydaje, że to jest na docisk, bo jest po obu stronach jeden i drugi dzyndzel. No ale tak wygląda opakowanie. No takie E A wydawało gry na Segę. Oni widać, że jeszcze po Mega Drive robili coś takiego. Swoje opakowania. Czy to im się zwróciło?
Trudno powiedzieć. Zwłaszcza, że szczególnie ta gra pod względem technicznym na PlayStation jeden no nie wygląda zbytnio zachęcająco. Głównie też dlatego, że jest bardzo uproszczona technicznie. I co do tego będę wam chciał wam to pokazać, ale się obawiam, że przewód do eurozłącza mi za bardzo nie będzie mógł wyświetlać poprawnego obrazu, dlatego że on już się tam sponiewierał i chyba to zobaczymy. Przeprowadzę w tej chwili test na krótko, ponieważ eurozłącze do Saturna jest spieprzone, nie działa tak jak powinno i będę musiał za jakiś czas nowe kupić. Nie wiem, czy teraz będę się podejmował tego działania, bo takie dobre przewody swoje kosztują, ale się rozejrzę, bo faktycznie na tej jakości o, no, kolorów nie ma tutaj, nie da się grać. Więc jest to dla mnie niezbyt dobra informacja, bo plan- planowałem sobie od czasu do, do czasu Saturna sobie nadrobić, w ogóle Dreamcasta też, no ale niestety poprawiam tutaj cokolwiek, poprawiam cokolwiek z tym przewodem i nic, no. Nic tutaj nie, nie podziałam w tym temacie, nic. Będziecie mieli przynajmniej oliwkowy obraz. Jako że nie puszczam tego przez RetroTinka, no to też właśnie z tego powodu, że nie chcę wam już i tak marnować wideo, bo i tak czuję, że ten film będzie zmarnowany. Ale chociaż zobaczę, czy faktycznie ta płyta działa, bo bardzo mi na tym zależy, żeby sobie to sprawdzić. No i dobra, mamy dziewięćdziesiąty siódmy rok. Gra wyszła w, w grudniu, z tego co kojarzę akurat. Dosyć późno i całkiem znany utwór od Blur. Mam nadzieję, że mi tutaj nie podłapią za monetyzację, bo dalej jest jakby w użyciu przez kogoś. Takim oto właśnie wstępem można rozpocząć Mistrzostwa Świata zimą.
Co warto jeszcze dodać, że filmiki na tej wersji są bardzo rozpikselowane, jest ramka dookoła tych filmików i nie wygląda to dobrze. W ogóle sam obraz, no jest, mówię, jest katastrofalny. Mogłem na emulatorze to puścić, ale już zacząłem na prawdziwym sprzęcie, to niech, to niech będzie, trudno. Niech będzie na mnie przynajmniej, że coś tam nie tak. O, i już jedno poruszenie przewodu i już robi zamieszanie. O. Czuję się, jak magnetowid podłączał. No dobra, gra przynajmniej chodzi. Jeszcze bym chciał na szybko... Oj! Aha, gra się po prostu wraca do trybu demonstracyjnego. Można sobie pomiędzy ekranami, tak jak w poprzednich Fifach, mm, przeskakiwać między menusami podstawowymi i tutaj pobocznymi na dole ekranu. Przyciskiem A się przeskakuje. Ustawienia kontrolera i, ustawie, i ustawienia, które można zapisać w razie czego. Dobrze, to może ja na razie przetestuję sobie tryb może towarzyski na krótko. Dlatego widzicie, do samego hobby, które jak widzicie, no nie jest łatwym zajęciem, bo za każdym razem jak się coś spieprzy, to... Kurde, nie ten zespół wziąłem. To niestety nie ma lekko. I za każdym razem jak coś się jednego zepsuje, cokolwiek by to nie było, to zawsze to są pieniądze włożone. Zawsze, zawsze. To jest coś jak z samochodem, to jest jak z, z innymi zainteresowaniami, kosztami z tymi związanymi. Niestety tak to wygląda i mógłbym po retrotingu po, pocisnąć temat, ale Nie wiem, wolałem tak tutaj zobaczyć sobie na tym telewizorze, jakby to działało jeszcze z tym przewodem, ale ten przewód będzie miał już swój koniec, bo naprawdę bardzo źle to, bardzo źle to wygląda. I jakie mamy nazwiska naszych polskich piłkarzy w tamtym czasie? Szamotułski, Jóźwiak. Jóźwiak jeszcze grał? Kurczę, to długo grał. Coś widzę. Czerwiec, Citko, Świerczewski, Kosecki. Kosecki też kojarzę z nazwiska, ale on potem chyba skończył karierę.
Hi there, I'm Des Lynam, and I'm glad you could join us for this game between Poland and Hungary.
I co jest tutaj wyznaczającego jakość na Saturna?
A perfect morning for football here in Munich, the weather and the pitch ideal for a game of football.
Przede wszystkim trawę z bardzo prostą teksturą, nic na niej praktycznie nie ma.
I think that's underway, so hand over to John Motson.
Piłkarze wydają się być więksi. Ogólnie sprawa wygląda tak, że w ogóle ta wersja jest bardzo dziwna.
Yes, all We could be in for a very interesting match. Yes, John, two players they're more than capable of electrifying a game, and I wouldn't the outcome of this one.
I czemu ja mam taką kamerę? Chciałbym telewizyjną zwykłą. Dobra. Kamera jest zbyt blisko, ale dobra, oddaliła się trochę.
To get us underway.
Jadę na żywioł.
Well controlled.
Nie znam sterowania, ale jadę na żywioł.
It? It looked goal there away, and he to keep it out.
Cóż, no, ostatnia FIFA wydana, zrobiona na Saturna, niezbyt dobrze to wygląda. Wygląda, jakby to była gra troszkę pod trzydzieści dwa iks, mam wrażenie.
To get there.
Chociaż postacie się fajnie ruszają.
Good skill there.
Piłkarzy. Fajnie skręcają, tak jakby faktycznie to byli piłkarze, a nie jakieś takie
Chesty Delph.
roboty. Tylko że biorę poprawkę na to, że gram na zwykłym padzie krzyżakowym, nie na tym trzy D. Więc to też jest różnica.
Rashica. And that's a great piece of football.
I gol dla Polski. Władowałem Węgrom, Warzychom. I tak gra wygląda, no słuchajcie. Lepszy przewód znajdę, to wtedy będzie sensowniejszy pokaz tego.
Let's take another look.
Dzisiaj taki raczej zajawkowy, zwłaszcza że przerwę sobie zrobiłem, bo chcę dla was pokazać jedną z gier ciekawych dla nowszych gier na starszą konsolę, ale to jeszcze potrzeba do tego czasu, więc pewnie kolejna mała, drobna cisza na kanale będzie, ale no nic. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i widzimy się w kolejnym materiale. Mam nadzieję, że już z Saturna będzie można sensowniej nagrywać i pokazywać.